Cześć wszystkim, ja mam na imię Wiola i dzisiaj Wam pokażę kilka najprostszych ćwiczeń na spłyconą lordozę lędźwiową. Spłyconą, zniesioną, czyli tak jakby ten łuk fizjologiczny jest zniesiony, jest w odcinku lędźwiowym tak jakby prosto. I po prostu tutaj mamy przykurczone straszne mięśnie brzucha i pośladkowe, to jest takie najważniejsze. Będziemy próbować ćwiczeniami rozciągać ten brzuch i pośladki i wzmacniać pozostałe mięśnie. Będzie nam potrzebny taki wałek. Jeżeli nie macie, to jest półwałek w sumie, taki do ćwiczeń korekcyjnych. Można sobie zwinąć ręcznik i później będziemy go podkładać pod odcinek lędźwiowy w leżeniu tyłem, a w leżeniu przodem pod klatkę. Ok, na początku rozgrzewka oczywiście, możecie sobie oglądać we wcześniejszych odcinkach. Zaczynamy od kolan, biodra, góra, szyja, na końcu ręce, tak żeby rozgrzać delikatnie całe ciało i zaczniemy w staniu, potem w leżeniu, na końcu w klęku podpartym. Będziemy robić 3 serie po 8 powtórzeń. Możecie sobie robić na początku 2 serie, potem 3, potem nawet 4. No i codziennie albo co drugi dzień, w zależności od czasu, około 10 minut, 15. Dobra, zaczynamy. Dobrze, zaczynamy od pozycji stojącej. Będziemy robić 3 serie po 8. Najpierw zaczniemy od takich skłonów w rozkroku, czyli stajemy sobie w rozkroku, palce na zewnątrz, nogi są proste. 3 serie po 8, próbujemy <laughs> dotknąć ziemi i powrót ręce na biodra, czyli w ten sposób. Dotykamy raz i wydech, spinamy pośladki. 2 i wydech. Staramy się 3, ściągnąć łopatki, głowa prosto, 4, 5, 6, 7 i ostatnia wydech. 8. Dobrze, rozluźniamy i zaczynamy drugą, czyli jak idziemy w dół, nogi są proste. Raz, na wydechu spięcie pośladków. 2 i ręce na biodra. 3 i wydech. 4, 5, ważne jest oddychanie. 6 i spinamy pośladki. 7 i spięcie. 8 i tak biodra w przód. <laughs> 9 i tak brzuch ściskamy. Ok, miało być 8, <laughs> ale już się zapędziłam. Dobra, i ostatnia, trzecia, wystarczy 8 na początku i jedziemy. Raz i wydech. 2 i oddychamy. 3, 4. Dobrze, spinamy pośladki w górze. 5 i ściągamy łopatkę, klatka w przód. 6, 7 i ostatnia 8. Dobrze, teraz sobie rozluźniamy ciało i stajemy sobie do przysiadu, czyli nogi są już palce do przodu, równo muszą być, nad kolanami. Kostka najlepiej pod kolanami. Jak będziemy schodzić w dół, już będę tłumaczyć. Robimy po prostu przysiady, ale ręce układamy w ten sposób. Najważniejsze, próbujemy tak jakby usiąść w tył, tak żeby kolana nie wyszły za palce. Czyli bierzemy sobie wdech raz i wydech. Dwa, można na początku sobie spojrzeć w dół. Trzy, jak już widzimy, że kolana nie wychodzą. Cztery, ważne jest, żeby głowa była prosto. 5 i patrzymy w przód. 6 i tak samo wdech i na wydechu pośladki w górze. I ostatnia 8. Rozluźniamy. Ok, rozluźniamy i jedziemy druga. Ręce na krzyż i głowa prosto. Raz, wydech. Dwa i wydech. Trzy i wydech. Ważne, żeby te biodra poszły nam w tył. 4 i spięcie w górze pośladka. 5 i wydech. 6, 7 i ostatnia. 8. Dobrze, jak na początku nie możecie tak nisko zejść, to wystarczy schodzić tak, jak już widzicie, że kolana wychodzą za palce, to już nie idziemy w dół. Może być na początku tyle, a potem najlepiej do linii kolan. Dobra, i ostatnia. Raz, dwa i wydech. 3, trzymamy głowę prosto. 4, szyja jest cały czas wyciągnięta. 6, do sufitu. 7, 8. Dobrze, ostatnie wstaniu będzie to przysiad taki spłat, trzymamy na dole po prostu i tutaj już ręce sobie damy w przód proste. Próbujemy zejść, tak żeby kolana nie wyszły i trzymamy 10 sekund. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Dobrze. Druga, szyja jest cały czas wyciągnięta i głowa. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I ostatnia, trzecia, ręce w przód, głowa prosto i kolana nie wychodzą. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Dobrze, w staniu w tyle. Przejdziemy teraz sobie do leżenia tyłem. Dobrze, w leżeniu tyłem zaczniemy sobie na razie bez wałka czy bez ręcznika, czyli kładziemy się na plecach, nogi są zgięte, stopy pod kolanami i będziemy wznosić biodra do góry, 3 serie po 8, czyli bierzemy wdech i na wydechu spinamy pośladki. Raz i odkładamy delikatnie. Dwa i wydech. Staramy się tak, żeby łopatki się nie odkleiły od maty. 3 Tylko pośladki do góry. 4. Łopatki trzymamy przyklejone. Wydech. 5. I oddychamy. 6, 7 i ostatnia. 8. Dobrze, rozluźniamy sobie plecy, staramy się nie spinać szyi, głowa jest luźno. Pilnujemy, żeby stopy były pod kolanami i jedziemy druga, czyli raz, dwa, staramy się tak w górze jakby wciągnąć brzuch, 3 i pośladki. 4, najlepiej, żeby powstała taka linia prosta, 5, z kolan do klatki, 6, 7, 8, dobrze, rozluźniamy i trzecia, ostatnia, raz, dwa, 3, 4, 5, staramy się spinać na wydechu, 6, jeszcze 2, 7, 8. Dobrze, teraz możemy sobie podłożyć ręcznik, albo jak macie wałek pod odcinek lędźwiowy. Tutaj na początku może być ciężko, ponieważ będziecie mieć, że jest zniesiony, to jest prosty. Mamy nogi zgięte w ten sposób, ręce sobie leżą luźno. Prostujemy sobie jedną nogę i próbujemy ją podnosić do góry. Raz, palce są obciągnięte, 2, 3 i oddychamy. 4, tu musimy zrobić 4 serie, 2 na prawą, 2 na lewą, 5, 6, 7, staramy się delikatnie, 8. Dobrze, zmieniamy, zginamy. Uwaga, i druga noga musi być prosta. I jedziemy. Raz, 2, 3, 4, staramy się mieć palce obciągnięte, 5, 6, 7 i ostatnia, 8. Dobrze, na chwilę zginamy, rozluźniamy, żeby Was tutaj bardzo bolało, można na chwilę wyciągnąć, rozluźnić. I znowu wkładamy pod odcinek lędźwiowy, czyli tak, żeby pośladki były za. Przyklejamy łopatki i powtarzamy. Czyli raz, 2, 3, staramy się brzuch spinać, 4 i noga prosta, 5, 6, 7, 8, dobrze, uginamy i ostatnia, czwarta, Wdech, wydech i próbujemy. Raz i wydech, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i ostatnia 8. Dobrze, na chwilę sobie zginamy, możemy wyciągnąć, rozluźnić. Teraz po prostu wkładamy, pokażę może na ręczniku, pewnie większość z Was będzie mieć ręcznik. Pod odcinek lędźwiowy prostujemy nogi, próbujemy ręce dać w tył i tylko leżymy 10 sekund, przyklejamy łopatki, pośladki i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Dobrze, można ręce sobie odłożyć, nogi zgiąć i powtarzamy druga seria, prostujemy, ręce w tył, przyklejamy łopatki, pośladki i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze. Znowu ręce w przód, zginamy nogi. I ostatnia. Prostujemy. Przyklejamy pośladki, łopatki, ręce w tył i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze. Teraz wyciągamy wałek i przejdziemy do leżenia przodem, czyli na brzuchu. Dobrze, przechodzimy do leżenia przodem i wkładamy sobie ręcznik albo wałek tutaj tak pod klatkę z przodu, piersiową. Ręce sobie dajemy prosto, głowę kładziemy, zginamy prawą nogę i będziemy ją podnosić do góry. Czyli raz i wracamy, 2, 3, 4, staramy się stopę nad kolanem, 5, 6, 7, 8. Zmieniamy. Druga, czyli stopa nad kolanem, prosta i jedziemy. Raz, głowę można dać w dół, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrze, rozluźniamy, można sobie ręce na chwilę położyć. I powtarzamy. Ręce proste, głowa w dół, prawa. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I ostatnia zmiana. Stopa nad kolanem <laughs> i jedziemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrze, na chwilkę rozluźniamy. Teraz można ręce dać sobie tutaj pod głowę. Kładziemy głowę i zginamy obydwie nogi. Teraz będzie trudniej, podnosimy je na 10 sekund. Może na początku krócej, na 5. Ile dacie radę? Mocno zgięcie pośladek, odrywamy uda troszkę i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Rozluźniamy.
I znowu zginamy i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Dobrze, rozluźniamy ostatnia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, 9, 10. Dobrze, teraz możemy sobie wyciągnąć i na koniec przejdziemy do klęku i zrobimy koci grzbiet. Czyli dłonie są pod ramionami, kolana pod biodrami i tak, żeby ten odcinek lędźwiowy powrócił nam do normy, próbujemy. Najpierw głowa w dół, rozciągamy go w tą stronę, wdech i na wydechu w drugą, klatka w przód, głowa do góry. Każdy w swoim tempie. Można po prostu kilka razy. Przytrzymujemy, bardziej skupiamy się na tej drugiej stronie, czyli tutaj brzuch w dół. Tutaj można troszkę dłużej przytrzymać, a do góry delikatnie. Czyli ten ruch tutaj w dół powinien być mocniejszy. Wydech. I można też sobie zrobić 3 serie po kilka. I na koniec można na chwilkę skłon, tylko delikatnie głowa w dół trzymamy. Tutaj nie musimy długo. I na koniec można się położyć, tak jak wcześniej z wałkiem, żeby rozciągnąć ciało, czyli nogi proste, ręce w tył. Przyklejamy łopatki, pośladki, brzuch w górę i trzymamy 10 sekund, wyciągamy całe ciało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10 i rozluźniamy. Tutaj też można sobie zrobić jedną, potem dwie, potem trzy i tak dalej. Dobrze, to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i proponuję zaczynać najpierw dwie serie, może po 8, potem 3 po 8, potem może nawet 4. I co drugi dzień, a z czasem najlepiej codziennie, tak żeby te mięśnie się rozciągnęły i wzmocniły odpowiednio. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.